Moi drodzy, zapraszam Was na najtrudniejszy dla mnie film roku dwa tysiące dwudziestego. Opowiem o najlepszych książkach, jakie przez ostatnie dwanaście miesięcy przeczytałam. Przeczytałam od stycznia w całości, od samego początku do samego końca czterdzieści osiem książek. Książek przeróżnych. Obliczyłam, że było to siedemnaście powieści, czternaście książek non-fiction, w które zaliczam jakby taki typowy reportaż, ale także opis, no, oparty typ-, na faktach, a który nie jest, e, typowym reportażem. osiem esejów, pięć książek takich popularno-naukowych czy naukowych i cztery, y, które zaliczyłabym do kategorii inne. Prawie pięćdziesiąt tytułów, z których tak naprawdę mm, tak bardzo jednoznacznie skrytykowałam i krytycznie oceniłam, że absolutnie były zupełnym rozczarowaniem. Z tego co pamiętam, tylko dwa. Co nie znaczy, że każdą z tych książek byłam absolutnie powalona na ziemię, zafascynowana, ale ym, w większości z nich jednak znalazłam jakieś walory. Nie przedłużając tego wstępu, <laughs> przejdźmy do nagród, które chciałam tutaj przyznać książkom, które w tym roku no, były dla mnie, dla mojego osobistego rozwoju, no, kluczowe. Wymyśliłam sobie takie kategorie jak najkrótsza książka, najbardziej kojąca książka, najlepsza okładka, czy najładniejsze wydanie książki, e, najlepsze opowiadania, najlepsza powieść, e, najważniejsza książka non-fiction i na koniec w ogóle najważniejsza książka dwa tysiące dwudziestego roku. Trrr, werble by się tu przydały. Jedźmy z tym koksem. Najlepsza krótka książka, jaką przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym roku, to esej, zdaje się, Marii Reimann, Nie przywitam się z Państwem na ulicy. Jeżeli przeczytam ten podtytuł Szkic o doświadczeniu niepełnosprawności, to prawdopodobnie większość z Was uzna, że to Was nie dotyczy i to nie może być ciekawe. I tutaj się mylicie. Ta książka naprawdę dotyczy myślenia przede wszystkim każdego z nas, nie tylko o innych, ale także o sobie samym. Jest nie-, napisana w tak niesamowicie porywający, otwierający oczy sposób. Jest to forma takiej autorefleksji osoby niewidomej w jej badaniach naukowych tak naprawdę. Maria Reimann próbuje tutaj, badając zachowania, e, osób z niepełnosprawnością, lepiej zrozumieć własne życie i to, w jakie struktury osoby z niepełnosprawnością są wtłaczane, dlaczego są upupiane, dlaczego tak, a nie inaczej je widzimy. Najlepsza kojąca książka, którą przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym roku i tu pewnie bez zaskoczenia, to książka Ukochane równanie profesora Yoko Ogawy. To także dosyć krótka, poniżej dwustu stron powieść, bardzo wyciszająca, mm, refleksyjna i poruszająca. Nie używam słowa wzruszająca, bo ono jakby Wiecie, to nie jest jakieś tam płytkie wzruszenie. To historia trzech osób. Chłopca, starszego pana, który ma chorobę z zanikiem pamięci krótkotrwałej, który był, jest profesorem matematyki, oraz mamy chłopca, która pracuje u tego profesora jako taka pomoc domowa. Te trzy osoby, właściwie jedna i dwie kolejne, które są, nie są ze sobą związane niczym tak naprawdę, zaczynają w pewien sposób tworzyć e, rodzinę. Co to znaczy rodzina? Co to znaczy, że ktoś jest mi bliski lub nie jest? Czym jest prawdziwa więź? Najlepsza okładka, najładniejsze, najładniej wydana książka, jaką przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym roku. Myślę, że tutaj też bez zaskoczenia. Jak zobaczyłam tą okładkę, to od razu myślałam, że <laughs> będzie to jeden, jeden z faworytów tej kategorii, bo myślałam już dawno o tym, że taki filmik nagram. E, Pokora Szczepana Twardocha. I, i teraz tak, jakby nie tylko ze względów estetycznych e, ta nagroda za najlepszą okładkę, najładniejsze wydanie, ale także mm, ze względów spójności i takiego drugiego dna tej powieści, który jest wyrażony okładką, czy raczej jakim wprowadzeniem do tej powieści jest ta okładka. Opowiadałam o tym w filmie o tej, o tej powieści. Autorem obrazu na okładce jest George Grosz, to jest ekspresjonistyczny um, malarz niemiecki. Tytuł okładki to Panorama Down with Liebknecht. Liebknecht to nazwisko polityka, który jest bohaterem tej książki. O czym mówi, o czym opowiada ta okładka, to wszystko bardzo wiąże się z różny, różnymi elementami powieści. I tak naprawdę można tego nie zauważyć, nie wgłębiając się. Można przeczytać powieść i myśleć, że to po prostu ładna okładka, a będzie to wielka strata, bo warto sobie o tym obrazie poczytać. Najlepsze opowiadania, najlepszy zbiór opowiadań, który przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym roku. Podkreślam, który przeczytałam, bo te książki, nie, nie każda z tych książek była wydana w dwa tysiące dwudziestym roku, ale ja spośród no, sporej konkurencji, bo rzeczywiście przeczytałam kilka wspaniałych zbiorów opowiadań w minionym, w kończącym się roku, ale moim zwycięzcą jest Rejwach Mikołaja Grynberga. Książka też niesamowicie cieniutka, którą spokojnie można przeczytać w jeden dzień. Te opowiadania są króciusieńkie i każde z nich to jest taki kryształ i pod względem językowym budowy, budowy tych utworów, ale przede wszystkim treści. Są to oczywiście opowiadania o doświadczeniu Żydów, czy w czasie wojny, po wojnie, tak naprawdę takiej ich historii radzenia sobie z Holokaustem, z antysemityzmem powojennym. No to są tematy Mikołaja Grynberga. Ja osobiście wiemy to i powtarzam to często, jestem jego psychofanką.
Nie wszyscy muszą być, ale no, mi jest bardzo to bliskie pisanie. I sprawdza się tutaj e, takie powiedzenie, o tym pisze też e, Olga Tokarczuk w Czułym Narratorze, ale to jest, to jest jakby znany fakt, że fikcja jest często prawdziwsza niż reportaż. Że literatura, literatura piękna, a do, to myślę, że do tej kategorii możemy zaliczyć Rejwach, mm, ma często większy potencjał do bycia no, bardziej prawdziwy niż reportaż, w którym e, wiele e, zasad nas ogranicza, czy to autoryzacja, czy prywatność, no różne, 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 różne aspekty, czy to, że ktoś nie chce na przykład nam e, udzieli, wy, udzielić wywiadu. Najlepsza powieść, którą przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym roku. Nie jest tak, że ja w tej powieści mm, nie ma niczego, co by mi się nie podobało i już mówię, o co chodzi. Pokora Szczepana Twardocha e, jakby na mnie ogromne wrażenie e, zrobiła. Możecie obejrzeć cały film o tej, o tej powieści. Dzisiaj, mimo że jest to zwycięzca kategorii dla mnie powieść, chociaż przeczytałam naprawdę no, różne świetne powieści w minionym roku, jakby sposób, w jaki Twardoch napisał tę książkę, jest dla mnie, to jest taki, jakiś taki majstersztyk. To, w jaki sposób on potrafił zbudować tę fabułę, jak grać, bawić się tak naprawdę wyobraźnią czytelnika, jego skojarzeniami, jego wyobrażeniami, jego polskością, czy niepolskością, czy właściwie tożsamością. Coś, czego mi w tej powieści bardzo brakuje i bardzo mi tego brakuje w ogóle w mm, twórczości Twardocha, którą od Króla znam właściwie, bo nie znam jego wcześniejszych powieści i, i tego mi bardzo brakuje i wręcz ubolewam nad tym tak dosyć z takim niemal lekkim rozczarowaniem, że nie ma tutaj kobiet. To znaczy w świecie Twardocha kobiety yy, nie jakby odgrywają bardzo poboczne role, bardzo stereotypowe też często, więc tego, tego mi super brakuje. Ale są inne wątki ym, ważne. E, także przy tej książce i, i po zrecenzowaniu jej miałam dużo myśli o tym, że jak to jest, że kiedy bohater jest mężczyzną, utożsamiamy się z nim wszyscy, bo to jest jako człowiek, a kiedy bohaterką jest kobieta, utożsamiają się z nią wyłącznie kobiety. No ale niech to będzie także refleksja, em, która mogłaby towarzyszyć waszej lekturze tej powieści. Ważniejsza książka non-fiction dwa tysiące dwudziestego roku. Hmm. W tej kategorii wybrałam książkę wydawnictwa poznańskiego Czarna owca medycyny Jeffrey'a A. Liebermana, profesora psychiatrii z Nowego Jorku, który opisuje tutaj historię psychiatrii po prostu. Bez żadnego e, usprawiedliwiania jej, bez żadnego wybielania jej, po prostu mówienie o wszystkich jej wypaczeniach i w ten sposób, w takim pokazaniu prawdy, tej no bardzo trudnej prawdy o historii tej dziedziny medycyny, pokazuje on także, do jakich niesamowitych osiągnięć psychiatria obecnie doszła i że kierując się myśleniem tylko o tym, jakie kiedyś były złe rzeczy i błędy, bo były, ewidentnie. Warto pamiętać o tym, jak wielki postęp um, przez dwudziesty wiek, ale także w samym dwudziestym pierwszym nawet wieku psychiatria robiła i jakie postępy cały czas robi, jak wiele, jak bardzo możemy pomóc osobom, czy medycyna <laughs> może pomóc osobom chorym psychicznie, osobom z zaburzeniami psychicznymi. A moja nagroda najlep- najle- za najlepszą książkę non fiction także mm, wynika z, z tej myśli, z tego ducha jakby, z którego Lieberman tutaj wyszedł, że mówimy stu procent, w stu procentach prawdę bez usprawiedliwiania się o tym, że było bardzo źle, o tym, że psychiatria popełniła ogromne błędy, o tym, że zniszczyła życie wielu osób, zanim doszła do tego, że realnie pomaga i jest to naukowo weryfikowalne i skuteczne. A na sam koniec cztery najważniejsze książki, jakie przeczytałam w dwa tysiące dwudziestym roku. Miejsce czwarte, Służące do wszystkiego Joanny Kuciel-Frydryszak. Przeczytałam tę książkę razem z drugą książką i tu patrzę tak na bok, bo mam na półce ją, razem z instrukcją nadużycia Alicji Urbanik-Kopeć. O nich obu, po prostu o tym temacie, który poruszają, nagrałam film, który bardzo Wam polecam. Historia służących kobiet, młodych kobiet, które utrzymywały się ze służenia w domach, ze służby, jest historią wielu naszych babć, prabab, prababek, babek, prababek, na pewno moich przodkiń, więc jakby tę historię, aby lepiej ją zrozumieć, aby lepiej zrozumieć historię tej mojej prababci, ale także tych wszystkich kobiet, o których się nie wspomina, tych służby w ogóle, która pracowała w domach, które dzisiaj często są muzeami, prawda, wspomnień o artystach czy o wielkich literatach, profesorach, a w ogóle w tym muzeum nie spotkamy żadnej informacji o tym, że gdzieś tutaj były drugie schody dla służby, prawda, gdzieś z boku brzydkie, że nie tylko te główne i piękne, że ta służba była również mieszkańcami tego domu, miała ogromny wpływ na, no, na funkcjonowanie w ogóle domu i ówczesnej rzeczywistości, ale ta rzeczywistość także miała ogromny wpływ na, na ich traumy. Te traumy miały wpływ na kolejne pokolenia i tak krok po kroku aż do nas, także, a my dzisiaj jesteśmy na psychoterapii i tak to wygląda. Miejsce trzecie, również tak jakby no, historia rodzinna Moniki Schneiderman, Fałszerze pieprzu. To jest książka, od której ym, warto zacząć i, i od której ja dzisiaj bym zaczęła szukanie informacji, czy odnalezienia się, odnalezie, odnajdywanie się W tej rzeczywistości społeczeństwa polskiego i tej traumy pożydowskiej, czy u innych antysemityzmu, prawda? Monika Schneiderman opisała tutaj historię, niesamowicie zdokumentowała ją swojej własnej rodziny. Od strony jej mamy była to, była to rodzina polska, taka szlachecka, tak? Z drugiej strony, od strony ojca, była to rodzina żydowska. Jak bardzo różne to są dwie perspektywy. To jest niesamowite, to jest po prostu niesamowite. Nacjonalistyczne jakieś ciągoty, że tak powiem, tej polskiej strony. To wyparcie, dzielenie Żydów na swoich i nie swoich, nienawidzenie Żydów, gardzenie Żydami, ale jak jest nasz Żyd, to w sumie jest okej. No niesamowite. Z drugiej strony ta perspektywa rodziny żydowskiej jakby pozbawiona, pozbawionej w ogóle jakichkolwiek tu dyskusji, pozbawiona głosu także w jakiś sposób, praw, no oczywista sprawa jakby w związku z drugą wojną światową, utrata pamięci, utrata jakby, um, utrata części swojej historii, to jest coś, co można przeżyć w taki, na takim rodzinnym poziomie, ale także coś, co w pewien sposób myślę, że także przeżyliśmy społecznie. Miejsce drugie spośród najważniejszych książek dwa tysiące dwudziestego roku, oczywiście Młyny Boże profesora Jacka Leociaka, zapiski o Kościele i Zagładzie. Dla mnie było, wiecie co, szokujące, że kiedy zaczęłam mówić, pamiętam parę miesięcy temu na Instagramie o tym, że no, o wpływie, o, o antysemityzmie Kościoła katolickiego przed i po drugiej wojnie światowej, ale szczególnie przed, bo to jest... No jakoś tam o tym mówiłam po prostu, to ile głosów było szoku, że to niemożliwe, gdzie masz na to dowody i tak dalej. Dla mnie pewne rzeczy już były tak jasne, w tak wielu książkach o tym czytałam, że jejku, no dobra, znajdę cię i podeślę. Ale na szczęście przeczytałam także tę książkę, w której profesor Leociak zebrał masę, masę faktów po prostu, e, dokładnych działań Kościoła katolickiego, no bardzo antysemickich, które, które wpływały gdzieś tam na masy najniższych warstw społecznych polskich, i, i, ale nie tylko, także, także na, na bardziej ludzi wydawałoby się świadomych i, i wzbudzało jakby, mm, czy korzystało z tej fali pogardy i na niej jakby budowało także swój autorytet, swój głos. Bardzo Wam polecam, no jest to wstrząsająca lektura pod tym względem, jak, jak obrzydliwe treści i zachowania tak naprawdę reprezentowali przedstawiciele Kościoła. Oczywiście są także chlubne przykłady postawy wspaniałej, prawda, uczciwej i, i dobrej, ale to tutaj mowa o jednostkach, jakby pojedynczych księżach, pojedynczych osobach wierzących, ale jakby systemowo Kościół, czy osoby zarządzające, biskupi i tak dalej, no niestety, ojejku. Warto wiedzieć, myślę, niezależnie od, od, od tego, czy jesteśmy członkami Kościoła katolickiego, czy nie, bo to jest jedno z bardzo wielu elementów historii, które także wiele tłumaczy w dzisiejszej narracji, nie wiem, radiomaryjnej, czy tej trady konserwatywnej, która mm, od kilku lat no, staje się taką kościelno-mainstreamową, także um, no nie wiem, wydaje mi się, że szczególnie ostatnio intensywnie to jest, to wybrzmiewa i, i pewne rzeczy, których by się nie powiedziało dziesięć lat temu, dzisiaj już się mówi głośno, właśnie treści antysemickich między innymi. No i możecie się już chyba spodziewać, jaka książka będzie najważniejszą dla mnie książką w dwa tysiące dwudziestym roku i jest to wybór, zdaję sobie z tego sprawę, bardzo kontrowersyjny, zaraz powiem także dlaczego, ale jest to książka, która tak wiele mi wytłumaczyła, tak wiele mi otworzyła w głowie i, i w ogóle uporządkowała y, tak naprawdę dwudziestowieczną historię Polski, bo można znać fakty, można jakoś tam znać y, bardziej czy mniej historię, ale ta interpretacja emocjonalna, czy tak naprawdę takiej psychologii społecznej, w jaki sposób my społecznie przeżyliśmy traumę drugiej wojny światowej, przemiany z jednak społeczeństwa takiego klasowo-feudalnego wręcz do społeczeństwa, w którym nie mamy już szlachty, prawda, i chłopów, tylko przynajmniej z zasady jesteśmy wszyscy sobie równi. Jak wyparliśmy także traumę, no, śmierci jakby Żydów, co to znaczyło dla Polaków, co to znaczy Andrzej Leder i Prześniona rewolucja, jakby wiem, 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 że jest to książka o tyle kontrowersyjna, że język, w jakim została napisana, jest językiem, no, skrajnie intelektualnym, jest językiem bardzo trudnym, jest językiem, przez który wiele osób jakby nie ma czasu i ochoty przebrnąć, co ja totalnie rozumiem. Nie mówię tak, że już nie, <laughs> nie powiem, że wszyscy powinniśmy tę książkę przeczytać, bo tak powiedziałam w maju i, i, i przepraszam Was za, za to, że tak powiedziałam. Nie wszyscy powinni tę książkę przeczytać, ale warto byłoby, żeby wiedza, to wszystko, o czym mówi Leder, o tych emocjach społecznych, które nam towarzyszą, z jakich tak naprawdę, jakie działały w naszych przodkach, nie wiem, rodzicach, dziadkach, bo ta sytuacja, którą mamy obecnie w Polsce, właśnie z tego wynika w dużej mierze. Warto, żeby ta wiedza była po prostu bardziej upowszechniona i, i szerzej nam dostępna. Na przykład nagrałam taki film także w tym roku, Dlaczego skrzywdzeni mają kamienne serca. Bardzo go Wam polecam, jeżeli właśnie jesteście ciekawi, co konkretnie, o czym konkretnie mowa w tej książce, bo ona jest nie tylko o naszym polskim społeczeństwie, o tym, O tych różnych wyparciach, o emocjach społecznych, ale on robi taką swoistą psychoanalizę, powiedzmy, polskiego społeczeństwa. Przy czym, jeżeli właśnie Leder, do Ledera mieliście podejście i po prostu nie jest to język, który, przez który macie ochotę przechodzić i tutaj jest jakiś, nie wiem, wniosek do wydawnictwa krytyki politycznej albo do profesora Ledera, żeby troszkę może napisać jakiś <laughs> jakąś książkę tłumaczącą tę książkę na, na język bardziej przystępny. Ale jeżeli y, to było dla Was przytłaczające ze względu na formę, to pierwsza to jest ta książka Fałszerze Pieprzu, chyba najbardziej przystępna z tych trzech. Druga, y, drugi poziom to są Młyny Boże Leociaka, to jest level up. Kolejny level, no niestety przez formę nieco utrudniony, ale, ale jeżeli chodzi o głębokość, to jest dotknięcie jakby sedna tutaj już całkowicie. A oprócz tego jeszcze Służący do wszystkiego i będziecie mieć taki pakiet Joli. Pakiet Joli. <laughs> Wiecie co, no nie wiem, no to był dla mnie ważny rok także poszukiwań takich moich osobistych, poznawania siebie, jakiego, jakiegoś takiego nowego kryterium szukania mm, prawdy, weryfikowania przede wszystkim, bo ja no ze względu na to, że byłam wychowana w kościele i tak dalej, i tak dalej, byłam mocno jakby także w pewnym środowisku, musiałam wiele faktów zweryfikować i, i część z nich już to była praca iluś tam letnia, prawda? A, ale bardzo, bardzo wiele z nich jeszcze szeregowałam w tym roku, prawda? Układałam i tak dalej. I jednym z wniosków po tym poszukiwaniu w tym roku jest to, że, że książki, że czytanie służy mi do szukania prawdy o świecie, prawdy o rzeczywistości. Nie wiem, czy takiej stricto naukowej prawdy, czy o to chodzi, ale też nie prawdy takiej wydumanej, już tej przefilozofowanej, takiej niedosłownej, metafizycznej. To nie, nie szukam takiej prawdy, szukam bardziej prawdy właśnie o historii, o tożsamości mojej, naszej społecznej, o przyczynach różnych problemów. Więc na takim głębszym spojrzeniu na, na problemy mm, społeczne, krajowe, które przecież wpływają na każdego z nas, na mnie na pewno bardzo. I te cztery książki były czterema krokami milowymi na tej mojej drodze. I bardzo jestem wdzięczna ich autorom i autorkom. Bardzo jestem ciekawa, co Wy o tym myślicie, o tym moim zestawieniu, o tych moich nagrodach, um, jakie książki z moich poleceń w minionym roku Wam podobały się najbardziej, jakie dla Was były najważniejsze, czy w tych kategoriach jednak um, wybralibyście coś innego. Dajcie znać w komentarzach. Serdecznie Wam dziękuję. Cieszę się, że wokół tego kanału zebrało się tyle osób zainteresowanych książkami, dobrą literaturą, czy to piękną, czy non-fiction, czy <laughs> no w ogóle, nie wiem, esejami. Zachęcam Was do zostawienia łapki w górę, jeżeli filmik, filmik Wam się podobał, do subskrybowania mojego kanału, bo kolejny rok przed nami, wiadomo. No i do zobaczenia także na mój Instagram, jeżeli jeszcze mnie tam nie obserwujecie. Bardzo Wam E, dziękuję jeszcze raz za ten rok. Cześć!